Między Komisją Rządową a Komitetem Strajkowym i powstanie Solidarności stały się początkiem przemian, które doprowadziły do przełomu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, obalenia komunizmu i końca systemu pojałtańskiego w Europie Środkowo-Wschodniej. Szanowni Państwo, te dwadzieścia jeden postulatów, niektóre z nich są do teraz aktualne. Przestrzeganie wolności słowa, druku, publikacji, a tym samym nierepresjonowanie niezależnych wydawnictw oraz udostępnienie środków masowego przekazu dla przedstawicieli wszystkich wyznań. Podawanie, podać realne działania mające na celu wyprowadzenie kraju z sytuacji kryzysowej poprzez umożliwienie wszystkim środowiskom i warstwom społecznym uczestniczenie w dyskusji nad programem reform. Wprowadzić, wprowadzić zasady doboru kadry na zasadach kwalifikacji, a nie przynależności partyjnej. Znieść przywileje S B kom i byłym milicjantom. Poprawić warunki pracy służby zdrowia, co zapewni pełną opiekę medyczną wszystkim ludziom. Zapewnić odpowiednią ilość miejsc w żłobkach i przedszkolach. Czyż te postulaty Solidarności, które były napisane trzydzieści dwa lata temu, do teraz nie są aktualne? Są. Ja chciałem tutaj Państwu przytoczyć cytat marszałka Józefa Piłsudskiego. Być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo. Zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska. Do tych słów marszałka odniosła się świętej pamięci Anna Walentynowicz. Cytuję. Zwyciężyliśmy. Takie odczucie mieliśmy, gdy powstała Solidarność. W brutalny sposób zniweczono nam to zwycięstwo poprzez wprowadzenie stanu wojennego. Potem przyszło zwycięstwo pyrrusowe w roku osiemdziesiątym dziewiątym. Przemiany, z którymi były wiązane wielkie nadzieje społeczne, okazały się płonne. Daliśmy się zmanipulować i dzisiaj mamy poczucie przegranej. Powstała warstwa oligarchów o strukturach mafijnych, złożona z agentur typu W S I. Stało się to kosztem narodu, który zapłacił i płaci nadal wysoką cenę za tak zwaną transformację ustrojową. Największym naszym dramatem jest to, że w tym prze-, przekręcie przemian ustrojowych posłużono się Solidarnością. Zaistniał przerażający paradoks, że nasz wielki sukces solidarnościowy wykorzystano przeciwko nam, solidarnościowcom.
W celu unicestwienia pierwszej Solidarności powstała druga, o nazwie Solidarność tak zwana druga, którą posłużono się w celu przeprowadzenia umów okrągłostołowych. Osiągnięto to metodą kłamstw i oszustw, które skutecznie wprowadziło społeczeństwo w błąd, a my przez ten czas spokojnie spoczywaliśmy na laurach. Dzisiaj już wiemy, że na miejsce obalonego komunizmu wprowadzono ekonomiczny kapitalizm, który jest zmodyfikowanym socjalizmem, a którego dramatyczne skutki aż nadto odczuwamy. Co w moim odczuciu należy zrobić? Po pierwsze, wyrwać się z okowów kłamstwa, mówić prawdę i tylko prawdę. Wykorzystać doświadczenie pierwszej Solidarności i stanu wojennego. Uruchomić niezależny obieg informacji na przeciwwagę potężnej machinie medialnej manipulującej opinią publiczną. Wprowadzić w czyn ewangeliczne słowa Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Jedni drugich brzemiona noście. I tak wprowadzajcie prawo Chrystusowe. Po piąte, bezwzględnie wspierać pana prezydenta, profesora Lecha Kaczyńskiego w budowie potęgi Rzeczypospolitej Polskiej i władzy solidaryzującej się z narodem. Szanowni Państwo, bezpośrednim świadkiem tamtych wydarzeń jest pani Anna Niszczak, którą tutaj serdecznie zapraszam. Pani Anna Niszczak jest członkiem zarządu regionu warmińsko-mazurskiego Solidarności. Rozpracowywana przez S B jako organizatorka strajków w olsztyńskich zakładach opon samochodowych Stomil, aresztowana siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Niedługo potem zwolniona z pracy. szóstego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku skazana na trzy lata pozbawienia wolności i dwa lata pozbawienia praw publicznych. Internowana. Bardzo proszę, mam zaszczyt zaprosić panią Annę Niszczak o zabranie głosu.